Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego, Dariusz Nowak, witam serdecznie. Moim gościem jest dziś profesor Dorota Szaban, dyrektor Instytutu Socjologii Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani profesor, widzimy się nieprzypadkowo, widzimy się, bo kilka dni temu pojawiły się nowe dane GUS-u. Z tych danych wynika, że z Lubuskiego znowu nam rok do roku wyparowało 5000 mieszkańców. No to tak jakby zniknął Zbąszynek albo Nowogród Bobrzański. No tak szkoda trochę, że kolejne miasto, oczywiście mówiąc trochę żartem, zniknęło. Ale mówiąc już poważniej, z czego to się bierze? Bo z tą demografią to nie jest problem, który narodził się dziś. Nawet nie wiem, czy problem, który narodził się dekadę czy dwie dekady temu.
Ja zaczęłabym od tego, że dlaczego nazywamy to problemem. Nie powinniśmy nazywać tego problemem. Sytuacja ubytku ludności, zmniejszania się liczby mieszkańców zarówno w skali regionów, krajów, społeczności lokalnych nie jest, tak jak pan mówi, zjawiskiem nowym. Absolutnie. I nie powinna być właśnie traktowana jako problem, bo my demonizujemy tego typu określeniami różne zjawiska. Potraktujmy to jako wyzwanie. Wyzwanie dla samorządów, tych wojewódzkich, dla samorządów lokalnych, aby podejmowały takie działania, żeby zapobiegać tym procesom.
A te procesy z czego wynikają? Bo bardzo często wskazuje się te już chyba ponadczasowe, nieśmiertelne finanse. Czy to można tylko spłaszczyć problem do tego, że po prostu za mało zarabiamy, za niskie są płace i dlatego nie chcemy dzieci?
Nie, zacznijmy w ogóle od tego, że ta niska liczba urodzeń jest wypadkową jakby trzech procesów. Dwóch podstawowych. Z jednej strony wynika to z tego, że rodzi się mniej dzieci, z drugiej strony umiera nas trochę więcej, a z trzeciej strony jeszcze mamy do czynienia z migracjami, jeszcze opuszczamy swoje stałe miejsca zameldowania, miejsca pobytu i w ten sposób kształtujemy jakby ten demograficzny krajobraz regionu.
Mhm. A można też mówić o pewnej modzie na nieposiadanie dzieci. Nie wiem, czy to nie za duże słowo, ale chodzi mi o to, że na pewno ta granica rodzicielstwa tego pierwszego dziecka przesunęła się do góry, to zresztą jest potwierdzone badaniami, ale nie jest też trochę tak, że już nie czujemy się przymuszeni do posiadania dziecka i to też ma jakiś taki wpływ?
Ja trochę bym też podwracała tę sytuację.
Mhm.
Nie wiem, czy zaryzykowałabym określenie, że to jest moda, ale na pewno jest to wynik pewnych zjawisk kulturowych i procesów kulturowych, z którymi mamy do czynienia.
Mhm. Mhm.
To jest związane z taką większym poczuciem niezależności kobiet. Kobieta już niekoniecznie lokuje siebie przede wszystkim jako to ogniwo spajające ognisko domowe, jako matka przede wszystkim. Tu kariera zawodowa, własny rozwój wychodzą na pierwszy plan. Poza tym jakby promowane są takie modele życia, które właśnie pokazują, że nie musimy być od czegoś zależni. Dziecko jednak nadal trochę ogranicza tę perspektywę.
No ale to mówiła Pani, że tutaj samorządy jakby powinny, czy to jest wyzwanie dla nich, bo nie problem takiej nomenklatury Pani użyła, którym powinny się tym wyzwaniem zająć, ale w takim razie czy samorząd, czy nie wiem, państwo, czy w tym przypadku no Zielona Góra, tak schodząc niżej właśnie na poziom lokalny, mają jakieś narzędzia, żeby, nie wiem, zachęcić trochę do zwiększania tej liczby dzietności? Oni coś fizycznie, praktycznie mogą zrobić?
Tak, mogą. Jakby rolą samorządów jest dbanie o tą taką górnolotną jakość życia mieszkańców, tak? Tych mieszkańców mamy różnych, w różnych kategoriach i wiekowych, i z różnymi potrzebami. I jeśli mówimy tutaj o ludziach ogólnie rzecz biorąc młodych, tak? Jeśli nawet potraktujemy, że wiek rozrodczy według statystyk chociażby GUS-u jest traktowany jako wiek do 49 roku życia, to nadal mówimy o ludziach młodych, to wystarczy podejmować takie działania, które będą podnosiły im komfort życia. Czyli oni powinni mieć przekonanie, że nawet kiedy w ich życiu pojawi się to pierwsze, drugie, trzecie czy kolejne dziecko, To będą czuli się zaopiekowani, że to dziecko będzie miało dostęp do placówek oświatowych, później edukacyjnych, że będą miejsca spędzania wolnego czasu, że różne rozwiązania infrastrukturalne chociażby będą sprzyjały temu, że z tym dzieckiem gdzieś można pójść, że będą czuli się w tym mieście bezpiecznie, zaopiekowani komunikacyjnie. Jeśli wyszlibyśmy ze skali miasta, przeszlibyśmy do skali regionu, to tutaj tych narzędzi jest trochę więcej, ponieważ mówimy o większym terenie, o wielu społecznościach różnych i trzeba myśleć wtedy kompleksowo, że w każdym miejscu, czy w jakby takim łatwym komunikacyjnie osiągalnym dystansie powinny być dostępne dla młodych ludzi te różne rozwiązania, które dawałyby im szansę na to, aby te dzieci posiadać, pomijając te pieniądze, które tutaj też mają znaczenie, bo im będziemy mieć lepsze warunki bytowe, w sensie pracę, która będzie dawała nam satysfakcję i satysfakcjonujący poziom wynagrodzeń, no to tym chętniej będziemy w danym miejscu zostawać.
Pani profesor, a ma Pani poczucie, że prawo też w jakimś stopniu wpływa na decyzje kobiet, mężczyzn, no, dotyczące te założenia rodziców? Czyli no, nie będę ukrywał, że między innymi chodzi o ten kompromis aborcyjny, też o kwestię opieki nad kobietami w ciąży w przypadku jakichś schorzeń płodu. Czy to też ma Pani odczucie, że jednak w jakiś stopniu na tą demografię wpływa?
Tak. Na pewno młode dziewczyny, które miałyby się decydować na posiadanie potomstwa, chcą czuć się bezpiecznie i chcą poczuć, że nie są zostawione same sobie i w sytuacji właśnie jakiejkolwiek problematycznej czy kłopotliwej zdrowotnie będą zaopiekowane. Myślę, że to też jest jeden z czynników. Nie traktowałabym go jako ten czynnik priorytetowy, ale jednak jest to też jeden z tych kamyczków do ogródka podnoszenia tej jakości życia, która będzie sprzyjała, jeśli będzie się o nią dbało, temu, aby tych dzieci było coraz więcej i ta długość życia też jeszcze się wydłużała, chociaż i tak jest już wysoka.
Rozmawialiśmy też o tym, że ta średnia wieku posiadania pierwszego potomka się podnosi. Czy sam fakt, że właśnie w coraz późniejszym wieku to pierwsze dziecko się pojawia, ma też wpływ na model rodziny? Bo teraz przeszliśmy trochę na 2+1. Jakby coraz częściej jest spotykane, że tylko jest jedno dziecko w domu, to nie wiem, ta średnia wieku ma na to wpływ, czy to też znowu bardziej czynniki kulturowe gdzieś tam mają na to wpływ?
Zdecydowanie stawiałabym większy nacisk na te czynniki kulturowe, bo przecież można mieć dziecko rok po roku, można mieć dzieci nawet trochę później, więc jednak czynniki kulturowe, to, że nie wiem, że chcemy żyć wygodnie, tak? Posiadanie jednego dziecka daje inny komfort niż posiadanie dwójki, trójki, piątki, tak? W związku z czym no, ja generalnie jestem zwolennikiem takiego twierdzenia czy takiej tezy, która mówi o tym, że No raczej nie stawiałabym dużych szans na to, że zwiększy się znacząco dzietność i to będzie to panaceum na problemy demograficzne. Raczej szukałabym rozwiązań zupełnie gdzieś indziej. Tutaj panaceum mogliby być migranci.
No właśnie o tym chciałem porozmawiać, bo patrzyłem na kraje Zachodu, które mierzą się z tymi samymi problemami z racji tego, że trochę były bardziej rozwinięte, trochę szybciej te problemy u nich zaczęły się pojawiać i chyba nie ma żadnego kraju, przynajmniej ja nie znalazłem żadnego kraju, który znalazł skuteczną metodę na rozwiązanie problemu demografii. Wszędzie to są właśnie kwestie gdzieś tam przybyszów z różnych części świata. To dobrze, że tak właśnie w ten sposób będziemy to rozwiązywać? Bo to jednak trochę też mieszanie kultur, na ile to jakby będzie dobre i tak dalej, i tak dalej.
Polska znalazła się w szczególnej sytuacji.
Mhm.
Przez wiele dekad byliśmy krajem raczej migrującym niż krajem imigracji.
Mhm.
To się zmieniło najpierw z powodu wzmożonych migracji zarobkowych z Ukrainy, potem ten konflikt zbrojny i agresja Rosji na Ukrainę wzmogła te procesy.
Mhm.
Nadal nie wiem, czy my jako Polacy, jako mieszkańcy tutaj Lubuskiego jesteśmy na tyle otwarci, chociaż wszystkie badania, chociażby socjologiczne, mówią, że jesteśmy bardziej otwarci niż inne regiony na przyjmowanie tych obcych, ale my chyba nie mamy wyjścia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli nie potrafimy tych zasobów społecznych, ludzkich zwiększyć, że tak powiem, własnymi siłami, no to niestety my musimy liczyć na to, że migranci, którzy będą tutaj przyjeżdżali do pracy albo z wielu innych powodów, będą chcieli tutaj zostawać.
Mhm.
I raczej byłabym zwolennikiem takiego myślenia, aby tym, którzy są, stwarzać takie warunki, żeby oni chcieli tutaj zostać na stałe, niż liczyć na tą taką ciągłą cyrkulację migrantów tymczasowych.
No bo właśnie też problemem jest to, że jeżeli mamy ujemne przyrosty, a mamy, w zeszłym roku to było z tego, co patrzę właśnie w tym momencie jeszcze przed siebie, minus 4 w skali całego województwa, no to biorąc pod uwagę, że dodatkowo się starzejemy, jesteśmy coraz starszym społeczeństwem, no ktoś musi się nami zajmować. Jeżeli sami nie mamy własnych obywateli, to musimy się wspomagać. To może być też problem w takiej dłuższej perspektywie, że będzie trochę jak w Niemczech, że będzie tyle starszych osób, że nie będzie miał się kto nimi zajmować?
No, jakby statystyki mówią, że powinniśmy brać to pod uwagę i dlatego tutaj jest duża rola samorządów o to, żeby zadbać nie tylko o te kobiety w wieku rozrodczym i o młodych ludzi, ale także jednak o seniorów i z trzeciej strony o tę młodzież, która będzie podejmowała za chwilę pewnie każdego roku decyzje edukacyjne, decyzje zawodowe i jeśli chcielibyśmy, żeby oni pozostawali w danym miejscu, w danym regionie, no to musimy im coś zaoferować.
Mhm.
To samo z osobami starszymi, no one raczej się nie wyprowadzą, ale jeśli chcielibyśmy świadomie kreować politykę, chociażby społeczną czy senioralną, to powinniśmy brać to pod uwagę, że dzisiaj mamy ponad 20% osób 60+ w naszej populacji, ale na przykład w Po 2030 roku, w 2040, 60 to będzie prawie połowa populacji i w tej populacji 60+ rośnie populacja tych nestorów, osób 85+, 80+.
Mhm. Mhm.
I to są te osoby, które będą wymagały szczególnej opieki i tutaj rozwiązania systemowe są potrzebne.
No tak na koniec w takim razie. Pani jako socjolog jest optymistką w tym temacie, czy raczej widzi ten temat demografii, że będzie się powielał, jedynie pogłębiał w kolejnych latach?
Na pewno będzie się pogłębiał, chociaż liczę na to, że mamy mądre samorządy i samorządy coraz częściej przyglądają się tym danym i kreują te polityki od najniższego do najwyższego szczebla w oparciu o te dane, więc to jest światełko nadziei.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem była profesor Dorota Szaban, dyrektor Instytutu Socjologii Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.